Witam wszystkich. Słuchajcie, dojechał ten mój towar. I tu mamy 16 340 od Gotiona. Tu mamy obudowę. Trzeba zacząć się bawić. Wszystko składać. Najwyższa pora. I uruchamiać, żeby było więcej. Ale przed uruchomieniem podłączę coś takiego, jak złożę całość. Jest to NRK 10-amperowy balancer aktywny. On mi pozwoli ładnie sobie ustawić te baterie, żeby wszystko fajnie działało, żeby równo było. I tyle. Trochę tego jest towaru. Jeszcze się zastanawiam, po co jest ten czarny kabelek. To przyszło razem z obudową. Muszę poczytać, od czego on jest. Tu już jest ta wersja JK BMS 20, ta nowsza, z innym wyświetlaczem. Więc powinno to fajnie działać. Sądzę, że z tym nie dam rady tego połączyć. Ale tu będziemy mieli Solar Assistanta na Raspberry Pi na piątce 8-gigowym. No z tym pewnie będzie zabawa, to podobno jest na Seplosie, ale nie jestem pewien, może ktoś by mi podpowiedział, bo szukałem w internecie i nic nie znalazłem na ten temat, co to za ustrojstwo. No a z tym nie powinno być problemu. Doradzają mi, żebym tego zostawił podłączonego po komunikacji, po kanie, a tego bez komunikacji po prostu, nie? Żeby sobie się ładował i sam BMS będzie wtedy ustawiał, ile potrzebuje i ile brać i tak dalej. No zobaczę. Aczkolwiek z tym na pewno powalczę, żeby to podłączyć pod Solar Assistanta, żeby z niego wyciągać jakieś więcej danych. A tu mam trochę rozebrane falowniki, bo sprawdzam sobie termowizją. Mam kamerkę, wiecie, o co chodzi, o te połączenia tutaj, czy to się nie grzeje, czy tu się nie grzeje. I tyle. Dzięki serdeczne.